Strony TheAndostro, to jest kolejny odcinek sezonu współpracy w FIFA szesnaście. No to już w tym meczu wbijamy mistrzostwo piątej ligi. Mati, dawaj.
Gramy znowu Paris Saint-Germain?
Przyjemnie się nimi gra, ale można byłoby teraz, nie wiem, coś z Anglii może?
No w sumie można było.
City albo United, co?
No myślę, że City jednak Aguero.
No, Aguero i ten jego pejsik. <laughs>
Już szukam Manchester City. Chelsea nie gramy, bo Chelsea... Znasz w ogóle, co to za zespół, zespół Chelsea jest? Bo ja nie wiem.
Chyba jakiś drugoligowiec, wiesz?
No ja nie wiem. Nie kojarzę.
Kibice właśnie nas znienawidzili.
To myślę, że jakoś formację zmienię trochę.
Kibice Chelsea właśnie nas znienawidzili.
My <laughs> mamy kibiców Chelsea? <laughs>
I jeszcze istnieją. Jeszcze.
Jeszcze ich nie znasz. <laughs> No, no gdzie, no to trzeba zmienić, bo to no ale... Ten Michelis, a Kompany na ławce to jednak nie, no.
Demichelis to jest jednak demon prędkości, na atak go bierzemy.
Jesus Zawias siedemdziesiąt osiem ocena, matko.
Kto?
Jesus Navas, siedemdziesiąt osiem ma ocenę.
Czemu?
Nie wiem, jego się zapytaj.
A, a pace jaki?
Nie wiem, ale myślę, że
Bo to jest piłkarz do pace'a i do trików.
że David Silva na lewym skrzydle, na prawym skrzydle Sterling.
No. Spoko formacja.
No i szukamy przeciwnika, no. Cóż nam pozostało?
Może będzie tak samo jak...
Bilans cztery zero zero.
Nie przegrywamy. O, a to do...
Nie przegrywamy i cały czas znajdą nam przeciwników na czas. No.
Co się dzieje z tą grą?
Jest tą grą, drugi mecz i nie trwało dosłownie pięć sekund. Może krócej.
Do wywalczenia tytułu brakuje zaledwie jednego punktu.
O, z P S G gramy akurat.
Są o krok od wygrania ligi, zwłaszcza że do końca pozostało jeszcze kilka kolejek.
No, no teraz trzeba upokorzyć P S G.
<laughs> Cavani? I Zatiu?
I zaczęli gracze P S G, głośny doping, wspaniała atmosfera.
Grałem dom, domyślną jedenastką, domyślnym ustawieniem.
Zobaczymy, czy będziemy mieli co wspominać po tym.
Trochę eksperymentujemy.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu wyjdą
Ojojoj, oj, podania robią.
W sumie to możemy grać na remis, ale
Manchester City. Wyjdą na boisko w
Ale po co?
nie ma sensu chyba.
ustawieniu cztery pięć jeden z bocznymi pomocnikami
I wybiegaj.
De Bruyne, nim chciałem zagrać w tej FIFA.
wspomagającymi środkowego napastnika. Dzisiejsze ustawienie Paris Saint-Germain właśnie na Państwa ekranach.
Ohoho.
Zagrają w ustawieniu cztery trzy trzy, szeroko z przodu, z wysuniętym napastnikiem i dobrymi skrzydłowymi.
Tak zwany trzysta sześćdziesiąt. Ho.
<laughs> Da.
Wywalał się, ale odebrał.
Zabaleta! Tuż, tuż obok bramki.
Co on tu robi, panie?
No w końcu obrońca.
Kto go tu przypędził w ogóle z tej obrony?
Zabaleta na sterydach.
Zobacz, tak to cię z kuchni wypuścił. A nie, sorry, z obrony. A to nie, to nie, nie, nie w tą stronę.
The Citizens stają dzisiaj przed trudnym zadaniem. Rywal jest nie byle jaki. Gdybym miał typować wynik, to postawiłbym na remis.
Opuszczaj tu De Bruyne, patrz, patrz.
I Kevin.
Kevin.
Rudy, Rudy.
Dobrze. De Bruyne!
Jedyny Rudy, jakiego szanujemy.
Aj.
Złe podanie i strata w środku pola.
Ale już mamy na strzał, strzała tutaj.
Wymanewrował obrońcę, będzie dobra sytuacja.
Och, oni się tak trochę plączą, no.
W końcu City.
Aha.
Ach. Aha.
P S G rozpoczyna
Aha.
Aha.
od rzutu z autu.
Mhm.
Aha, fajny fake shot, Sterling, fajny. Naprawdę, polecam, pozdrawiam.
Raheem Sterling.
No i chciałem trochę przy... na szybkość. Thiago. Mota, Mota, Mota i nie ma Moty.
O, Otamendi w Ultimate dupy nie urywa, powiem ci na tej obronie.
Teraz Citizens przy piłce. Fernandinho.
Niby osiemdziesiąt cztery overa, gra jak siedemdziesiąt, co?
Dawid Silva adresatem tego podania.
To podanie długie do Dawida Silva, ale piłki do, piłki do Pataguero. No.
Thiago Motta. Cavani.
I brałem dobra.
Jednak Kompany to jest Kompany.
Out dla Paris Saint-Germain.
I tak Kompany w formie było piękne zdjęcie w internecie kiedyś.
Hmm.
David Luiz.
Nick chyba jest kobietą, bo się zdecydować nie może.
Patrzmy. Rzut wolny dla Paris Saint-Germain.
Dafuk, u mnie się tak <laughs> zbagował się typ na, na rozgrzewce, że nie ma spodenek i skarpetek i tam są puste obszary.
Cavani. Ma do kogo podać.
O! Drybler.
Idzie do przodu, podanie, mija obrońcę.
Porobił.
Ibrahimowicz adresatem tej wrzutki. Ach, fenomenalna interwencja!
No, Hart prawie się zabił na tej bramce, ale obronił.
To zmierzało prosto pod poprzeczkę.
To się chęci.
Prijović ostatnio tak gola strzelił na Lidze Europy. Widziałeś?
No.
P S G rozpocznie od rzutu z autu.
Ładnie to zrobił.
No mamy kim strzelać z dystansu. Jest Aguero, jest Toure, jest Fernandinho, także.
Który to jest chyba jedyny piłkarz wszystkie statystyki osiemdziesiąt plus, nie?
Także jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to już biegnijcie go oglądać.
Aurier ma wsparcie, jak to rozegra? Jest obrońca i znakomicie
Bo to, co się działo,
To był gwałt.
zablokował.
to był gwałt po prostu z dystansu.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Oj, Rudy. Dobra, graj, graj. Aj, aj, aj.
Aj.
Dobry przechwyt w okolicy pola karnego.
Ojer. O, fake shoty. O, driblingi. O, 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 o.
A ten no pasy.
Do kogo ty podawałeś? Do mamusi, która siedzi tam na trybunach?
Piłka wychodzi poza linię bramkową i wstawi bramkarz.
Jednak podawać przez całe boisko trzeba umieć, no.
Eee, ten. Roberto Carlos.
Myślę, że długa do środka.
Ja zawsze długie, ja zawsze takie wykonuję, takie akcje, patrz.
Albo do... Do Otamendi.
De Bruyne.
Eee.
Ryzykownie, ale udanie.
Oj, ale ladzi. Przeciwnicy chyba mają...
Teczki.
No, strzał
Oni mają taczki internetu.
Oj, luj.
obroniony, pewna interwencja.
Uuu.
Przeciwnicy mają chyba internet w Tesco.
Szukać innych sposobów. Takimi uderzeniami golkipera nie pokonają.
Rahim.
No i dobry zwód, zostawił obrońcę.
No panie sędzio, wywalił się.
Javier Pastore.
No panie, przecież karny ewidentny, no.
Aurier.
Próba odbioru piłki ślizgiem.
Fernandinho ja mam w składzie, no to teraz ja się coś popiszę wiedzę o tym piłkarzu.
O, ale znerfili go, bo miał pięć gwiazdek słabszej, cztery sztucznej, teraz ma tylko trzy gwiazdki sztuczek i cztery słabszej.
Piłkę przyjmują rywale. David Silva musi tam dobrze pilnować piłki. Będzie rzut wolny dla Manchesteru City.
No. Na razie to...
Wprowadzają piłkę od razu do gry.
O kurde, chciałem do Rudego, ale no nie wyszło.
Aj.
I przejmuje piłkę bez faulu.
Mogłeś prostopadłą, tam były jaja.
No. Ja, ja w górę tam był.
Tatan versus Otamendi, no. Rudy.
No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie.
Trochę osamotniony jest ten Aguero z przodu.
No. Forever alone.
Nie jest zbyt dobra formacja.
Odebrał piłkę czysto.
Ojej, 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 ojej.
Uderzenie w stronę bramki.
Chyba nagranie Manchester City.
A jaką gramy?
No i mają rzut rożny.
Nie wiem, to jest cztery cztery jeden jeden chyba. To jest domyślnej.
Mhm.
Świetnie, udanie, wypiąstkował w pole. Pięknie dograł.
Ojej, oj.
Puszczaj Aguero!
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja.
No.
Rudy.
Di Maria. A teraz przy piłce Kompany.
Nie fauluj! No.
Profesor.
Silva.
No, halo, pani Silva.
A i teraz strata.
Na Rudego było grać, już wybiegał.
No chciałem, ale on nie chciał.
Cavani.
Robben mu się włączył.
Thiago Motta.
No właśnie, no.
Dośrodkowanie.
To nie z mojej winy, tylko z jego winy właśnie.
Mamy rzut rożny.
<laughs>
<laughs> Robben mu się włączył, zdarza się.
No, no, jest prawdopodobieństwo, co prawda prawie zerowe, ale jest. W końcu też lewonożny. Szanse są większe.
Tak lewonożni nie podają.
Lewa noga służy mu tylko i wyłącznie do wysiadania z tramwaju.
To jest piękny tekst.
A teraz przy piłce Kompany. Silva.
Wykąpany? De Bruyne. De Bruyne. O pani, gramy sweaty, sweaty.
Eee...
Aguero! Ale uderzenie
<laughs> Sweaty.
Panie no.
cudownie, kapitalnie!
Elegancko.
Sweaty.
And his name is John Aguero.
Brawo, z taką przewagą mogą spokojnie kontrolować
No Bóg Sterling tam już...
Co to za cieszynka była ta twoja?
spotkanie. A przecież to zapewnienie sobie mistrzostwa już dziś.
<laughs> Nie wiem.
Wystarczy im tylko jeden punkt. Kuriozalna sytuacja. Popatrzmy na tę powtórkę. Tak, bramkarz
Ależ piękna bramka, no cóż za niesamowity
Sterling tam zaliczył glebę.
zawodnik nie mógł mieć łatwiejszego zadania.
finish.
Rage quit?
Rzadko się zdarza tak fantastyczna okazja do zdobycia bramki. Przeciwnik City wznawia grę i teraz musi gonić wynik.
Balotelli nie trafi. Podaj, podaj!
No panie sędzio, karnego gwizdać.
Podaj, podaj mi tu, podaj, podaj.
No strzela!
Aj.
Niestety niecelnie.
A trzeba było podać.
No było.
Ja, ja bym strzelił, no. Ja z dystansu to ja umiem klepnąć.
Ja też czasem. Czasem.
Jakbym ciepnął, to ocieluju. Ręka, noga, mózg na ścianie, nie?
De Bruyne.
Oj.
Trzeba było wybiec, bo nie miałem jak podać.
Dobrze, udane, czysto De Bruyne.
De Bruyne tak średnio mi się gra nim.
Silva.
No w miarę jeszcze. Chociaż w czternastce był lepszy.
Nie, nie powiedziałbym, że jest dobry do Ultimate'a.
W czternastce był fajniejszy ten z Wolfsburga.
De Bruyne.
No w czternastce to kim byś nie zagrał z B P L, to się wszystkich ogrywało.
No. Nie, ale nawet jak do Wolfsburga przeszedł, fajnie się nim grało z Bundesligi.
Tylko jeden.
No, wtedy jeszcze tak, jak był tym non-rarem to było nieźle.
No. Bo był tani, był mocny wtedy jak na, jak na ten
Myślę, że formację mo mo zmienię na cztery.
Weź, żeby byli skrzydłowi, żeby na skrzydłach grali bardziej.
Tak, cztery trzy trzy chyba.
Najlepsza jest w tej grze.
Defensywny będzie De Bruyne, Aguero, Toure, <clears throat> Sterling na lewe skrzydło, a w środku pola nie.
Zdecydowanie cztery trzy trzy jest najlepszą formacją teraz w FIFA. W środek można w sumie De Bruyne i, na, i cofnąć Fernandinho i Touré.
Bobony na skrzydło.
Ogbonna?
Nie, Wilfried.
No, dla wszystkich.
O, Wilfred.
No na
Elo Wilfred.
Wysokiego prowadzenia kolejny napastnik na boisku.
skrzydla, no to jest eksperyment.
Trener
Testujemy.
No nie mamy Jesusa Navasa na ławce, to zdjąłem go na tą drugą.
pamięta widocznie, że najlepszą obroną jest atak i chce to wykorzystać.
<laughs>
Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter?
O, tu widzisz, poklaskał ci.
Dobra, próbujemy w taki sposób to zagrać.
<laughs> Dobre, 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 to się nazywa zgranie.
To, to było zaplanowane. To było zaplanowane, ej.
Czekaj, Bony może strze...
Wilfried Bony! No prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia.
Jak, to, jak on to strzelał?
Nie wiem. No, chciał się z Zlatana pobawić.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
Tam się pozderzał z dziesięć razy z nim, ale...
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Matuidi. Cavani.
Chodź, chodź, o kurde.
O, ho, ho. Oj, oj, oj.
Rudy! Rudy się
Matuidi!
O, Matuidi ten strzał.
jeszcze ślizgał. No, Rudy się jeszcze ślizgał, no. No ale reaguj, Silva.
Wilfried Bony.
Ach, te podanie.
P S G rozpocznie od rzutu z autu.
Rudy.
Simply FIFA. I o, przeciwnicy dostali downa, to z... Ja nie mamy.
Dobra, to teraz czekamy. Mm.
Nie mam nikogo szybkiego, to myślę, że zagramy.
A Boni jakiego ma pace'a?
De, De Bruyne na skrzydle to, to jest niezbyt dobre.
Mówi, że...
Aguero w ofensywnej pomocy. No, można spróbować.
No.
Chyba, że Mangale myślę, że wrzucę za, za daleko jeszcze.
No, Mangala ma tą siłę osiemdziesiąt osiem chyba.
Na prawo obrony. On jest szybszy i silny, także.
To jest taki nasz czołg.
Cavani.
Mangala.
O właśnie, co do Mangali.
No właśnie.
I będziemy mieli wrzut z autu.
Dobra zmiana. No misklik, no, chciałem przewinąć animację.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Pastore.
Takie zawsze.
Aurier.
Paster Javiore.
<laughs>
Ależ są doskonale zgrani, bajeczni technicznie.
Pasteryzowany.
Brawo, ładnie odebrał.
Prawie wyszło.
Już Sterlinga.
Otamendi.
Sterling. Ten był. O, ho, ho, ho.
Ocie pani, wziąłeś?
O, Rudy.
Pamię... To porobił, nie? Wrzutka, wrzutka.
De Rudy.
To było
No panie sędzie.
Zespół traci piłkę.
standardowo, schemat FIFA czternaście, wrzutka, główka, gol.
No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Dwa lata temu bym tak zrobił.
Nie mógł się ruszać. Niezły pomysł, ale nie udało się.
W tej FIFA główki nie są takie O P.
Zacznijmy od tego, że dwa lata temu byśmy nie grali z Aguero na napadzie, tylko byśmy Boniego tam wcisnęli.
Wilfried.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Silva.
O panie, co porobił.
De Bruyne! Świetnie
Ale ładne podanie
Jakby to siadło, to byłaby
interweniuje.
było, to było ładne.
taka ładna klepa.
Wrzut rożnego Manchester City.
Ja to bym na, ja, ja bym przymierzał na siłę po dłuższym, nie?
O, jest tam przed...
Uderza! Nie ma gola!
O kurde.
A!
Znowu mają rzut rożny.
Trap ręka złamana.
Kevin Trapp.
Ma trapa? Czy tak trap?
Rzucę ci tam na Bonego. Środka.
No i świetnie piąstkuje.
Swojemu w ryj wywalił chyba trap.
Nie było nikogo z tego.
No i popatrzmy, jak wznowią grę rzutem z autu.
Z tyłu nie mogłem podać.
Yaya Touré.
Już i brak.
Złe podanie i strata w środku pola.
No.
Kevin De Bruyne.
Ma możliwość odegrania.
Derudy, Derudy. Derudy Sandstorm.
Berbatow spin. O Jezu, co za lagi.
No mógł gwizdać, mógł gwizdać.
Ibrahimowicz. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Chciałem podać, ale lagi były i bałem się, że nie, poda, nie, nie podałby.
No, będzie gol? Wow, ależ obronił. Thiago Silva.
Aguero w obronie to się nie zdarza.
Przerzucił piłkę do Ibrahimowicza.
O, o, oj, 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 czary, mary i brakadabra. I brakadabra, jednak nie.
Ładne wejście, przejęcie piłki. Dobre, dalekie wybicie.
Ida do przodu.
Po prostu.
Maxwell.
Nie ma co się bawić w własnym polu karnym. Oj, będzie czerwona. Nie.
Faulował piłkarz Manchesteru City.
Tylko żółta. To będzie żółta. Jakby była czerwona, by od razu gwizdał.
Sędzia ukarał zawodnika, jaki piękny.
Patrz, patrz De Bruyne. Na taki kolor masz przefarbować włosy, rozumiesz?
No by, pod kolor włosów. Nie, to czerwona by była. Nie, to prędzej czerwona.
To pomiędzy. O, Ibra zabójczy strzał.
A teraz Kompany. Wilfried Bony.
No, podaj no, co ty Robben jesteś.
Di Maria. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Już, już dobrze. Aj.
No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem.
Te wspaniałe podania. No.
Aurier. No i Ibrahimowicz.
FIFA.
Di Maria.
O kurde.
Javier?
Jest szansa, ależ
Dobra.
O, wyszedłem bramkarzem, skróciłem kąt.
wspaniale.
Tak tutaj jak chce siłowo strzelać, to trzeba być bramkarzem, bo wtedy załącza tryb Boga.
Mamy rzut rożny. Piłka w rękach bramkarza.
O, ci, o, ci tu, tam długo piłę posyłam, nie?
Tak, tak, tak. Niewiele już do końca.
Sobie, ale...
Kibice spoglądają na zegarki.
Zaraz.
Już za chwilę będziemy mogli ogłosić zdobywcę tytułu.
Oj, oj, oj.
I to na kilka meczów przed zakończeniem sezonu, nawet jeśli rywal wyrówna, bo brakuje im tylko jednego punktu.
Luju, ale lagi. Nie wiem, oni na kalkulatorze grają?
Tostery. To jest toster team.
No i proszę, udało się odebrać piłkę. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
No to wygląda, że grają chyba na kalkulatorze.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku. Nadal bez rozstrzygnięcia w tym meczu.
I teraz biorę się za montaż tych nazw.
No najlepiej to nam się grało chyba Bayernem.
Końcówka nader ciekawa.
Albo P S G.
No, P S G też się grało nieźle, bo... City takie...
Lukas.
Mech.
Mdłe trochę.
Cavani.
Mech takie...
Nie ma takiego Ibry jakiegoś.
No, wypiąstkował w pole.
Nie ma takiego Ibry, no właśnie.
Może jest ten Aguero, ale to nie Ibra.
To jest Aguero, ale to nie Ibra. <laughs> W sumie logiczne.
Tylko Ibra jest Ibrą.
Dobrze, wygrał to starcie.
Nie ma, nie ma Ibry innego.
Bóg miał różne formy.
Di Maria!
O shit!
Dobra, i tak mamy, a jak na razie mistrzostwo.
Ale i tak, i tak mamy awans.
Znakomicie! Ta bramka dla rywala nie zmienia
Mistrzostwo mamy już pewne.
Tytułem.
faktu, że wciąż mają zapewniony tytuł mistrzowski.
No ale... Tak trochę
Dobra.
Jeśli tylko zdołają
szkoda popsuć sobie bilans.
No to
utrzymać wynik do
Też, że atak całą
teraz autobus.
spotkania, co
drużyną i
Aha,
może nie być tak
jedziemy po ostatnim bramce.
ja chciałem autobus, to atak całą drużyną.
poczucie.
Okej.
Oglądamy powtórkę i wygląda na to, że ten pojedynek zakończy się remisem. Zwróćmy uwagę na to, że wierzyli, walczyli do końca i dzięki temu zdołali wyrównać. Mamy wyrównanie w doliczonym czasie gry, ależ fantastycznie to zrobił.
Sterling. Rahim. Rahim. O, i <laughs> Siergiej
Będzie rzut karny,
Kto strzela?
Syputkin.
co za emocja!
Nie wiem.
Kto strzela? Jak ja to...
Rzut karny, aczkolwiek moim zdaniem powinna być jeszcze żółta
To fajnie, a jak ty to...
Oby wyszło.
kartka.
A jak ty to strzel w, w środek, nie.
Na całe szczęście sędzia nie wymierzył w tej sytuacji
Ja.
W prawy, prawy górny.
większej kary.
Mówiłem.
Bezbłędnie.
Dobra, jest.
Derp, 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 derp.
I mistrzostwo. Które jaja?
No i mistrzostwo, no.
Efektownie wykonana ta jedenastka.
Trudne to to nie było.
I chyba połowę bramek, jaką zdobyliśmy, to pada po rzutach karnych z tego co mówię.
Trzeba powiedzieć, że rzeczywiście uderzył bezbłędnie. Coś
Nie, nie.
No,
nieprawdopodobnego.
P S G poprawiło nam ten rezultat.
<laughs>
Kończy się remisem.
Oni strzelili wszystkie pięć normalnie.
Tymczasem strzelili bramkę, która daje...
po zakończeniu serii robimy statystyki, ile goli z karnych było.
Mecz zakończony.
No. Koniec. Tytuł.
To już koniec
Tytuł.
Komplet punktów.
i nie ma już nic, dosłownie, bo po
Bezbłędny bilans.
Mamy tytuł Ligi Piątej, no.
tym meczu w lidze nie pozostało nic do zdobycia.
Powiem, że nie spodziewałem się tego, bo nie graliśmy nigdy <laughs> razem.
Trofeum trafia w ich ręce.
No, ale wyszło.
W sensie w jednej drużynie.
Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Cześć.